Mam nadzieję, że z głęboką uwagą słuchaliśmy dzisiejszego Bożego Słowa, szczególnie dzisiejszej Ewangelii, bo Ewangelia zawsze niesie ze sobą bardzo konkretne, precyzyjne i dopasowane prosto do naszego życia przesłanie. I w dzisiejszym słowie Jezus stawia kłam dwóm takim współczesnym kłamstwom, za którymi może się kryć próba podrobienia imienia Jezus. Bo On sam mówi dzisiaj do nas, mówić będą, ja jestem. Czyli ktoś może lub coś może mówić, że jest Zbawicielem, a faktycznie nim nie jest. I są dwa współczesne kłamstwa, które podszywają się pod imię Zbawiciela. To są metka i kalorie. Bo w dzisiejszej Ewangelii Jezus przede wszystkim pokazuje, że nie jest najważniejsze to, co jest na zewnątrz, bo my jesteśmy świątynią Ducha Świętego. A więc Jezus mówi że o tym, że nie jest najważniejsze to, jak wyglądam i co mam, a więc ta metka i kalorie, ale przede wszystkim to, jak w środku w sobie przeżywam siebie i jak w środku przeżywam przede wszystkim relacje z Bogiem. Jest kilka takich różnych demotywatorów, które odciągają od Boga i sprawiają, że pojawia się w nas doświadczenie braku szczęścia. Pierwsza taka postawa błędnego myślenia to jest to, kiedy nadużywam takich imperatywów, szczególnie dwóch, muszę i powinnam. One bardzo napinają. Kiedy zaczynam w swoich myślach mówić ciągle, że coś muszę albo coś powinnam zrobić. Ponieważ one rodzą presję, sprawiają, że jest ciągłe jakieś wewnętrzne napięcie. A kiedy próbuję przekuć te powinności, szczególnie takie bardzo napinające z muszę na mogę, to nagle się okazuje, że motywacja mojego działania jest oczyszczona z tego bardzo napinającego muszę. Inną taką formą tego, że to wnętrze, jakim jest nasza, ta wewnętrzna świątynia, jest burzone, to jest takie, takie myślenie czarno-białe, związane z, ze skrajnościami, czyli wszystko albo nic. Jeśli na przykład nie będę idealną mamą, to znaczy, że jestem złą mamą. Dwie skrajności, albo czarne, albo białe. Nie ma żadnych odcieni szarości.
Innym takim sposobem negatywnego myślenia to jest generalizowanie, czyli wyciąganie ogólnych wniosków na podstawie jakiegoś na przykład pojedynczego zdarzenia. Na przykład coś mi się nie uda, nie powiedzie i sobie ktoś myśli wtedy, no przecież ja wszystko robię źle. Przecież nic mi w ogóle mi nie wychodzi. W ogóle to jestem beznadziejna. I to jest takie generalizowanie, czyli wyciąganie bardzo negatywnych wniosków, rozciągających się na wiele przestrzeni życia w oparciu tylko jedną sytuację, która jakoś mi się nie powiodła. Jeszcze innym takim błędem w sposobie myślenia to jest etykietowanie, czyli przypisywanie sobie lub innych negatywnych cech. Niektórzy to określają mianem szufladkowania. Kiedy jestem w stanie na przykład znajomych z pracy powkładać w swojej głowie do różnych szufladek, które, i to wkładanie do tych szufladek przede wszystkim wynika z takiej łatwości w tym, żeby oceniać innych, szczególnie pod kątem bardzo na przykład negatywnym. Jeszcze innym takim sposobem negatywnego myślenia jest odrzucanie pozytywów, czyli odrzucanie tego, co jest dobre, co jest pozytywne i umniejszanie swoich różnych sukcesów, umniejszanie swoich um, takich y, zaangażowań, które jakoś podejmuję. Dzisiaj bezpośrednio przed naszym spotkaniem y, urwałem się z Rady Duszpasterskiej, którą mieliśmy y, dzisiaj z księżmi biskupami, z innymi odpowiedzialnymi, którzy są w tej Radzie za duszpasterstwo w naszej diecezji. I tam między innymi właśnie padł taki głos, pod którym podpisuję się obiema rękoma, że dzisiaj patrząc na Kościół, patrząc w ogóle na duszpasterstwo, na wspólnoty, na siebie, na swoje życie, za mało wyrażamy wdzięczności za to, co robimy. Ciągle koncentrujemy się na tym, co jest negatywne, na tym, co nie wychodzi, a za mało uczymy się być wdzięcznymi, chociażby za przygotowanie tego spotkania, przygotowanie tej Eucharystii. Innym jeszcze takim negatywnym sposobem myślenia jest y, takie niepochlebne porównywanie się. Niektórzy to nazywają takim efektem lornetki, czyli porównuję się z innymi z poczuciem bycia gorszą. I ta moja lornetka, czyli ten mój taki zoom jest przede wszystkim skupiony na drugiej osobie I ja próbuję skoncentrować się na tej przestrzeni życia, w której według mnie wypadam gorzej. Jeśli nie akceptuję swojego wyglądu, no to w innej osobie widzę ten świetny wygląd. Jeśli w sobie nie akceptuję na przykład swojego temperamentu czy charakteru, czy jakichś cech charakteru, to w innych osobach przede wszystkim skupiam się na tym, czego im zazdroszczę, bo ja też tak bym chciał czy chciała. Jeszcze inny taki bardzo negatywny sposób myślenia to jest kompleks Zbawicielki czy kompleks Zbawiciela. Polega to przede wszystkim na tym, że biorę na siebie problemy innych ludzi, biorę ich złe decyzje, biorę ich grzechy, biorę ich to, co im w życiu nie wychodzi, na siebie i robię wszystko, żeby za wszelką cenę, nawet po trupach im pomóc. I to bardzo obciąża, szczególnie kiedy ktoś jest wrażliwy czy nadwrażliwy na ludzkie problemy. To bardzo mocno demotywuje tak, chęć zbawienia czy chęć wybawienia innych na przykład z problemów. Czasami też współpracuję z różnymi instytucjami w naszym mieście, które mają na celu pomóc ludziom w różnych bardzo trudnych sytuacjach i spotykam się z sytuacjami życia, z historiami życia ludzi, które naprawdę już nawet nie tyle moralnie, co przede wszystkim też według prawa są naprawdę takie bardzo poważne. Kończy się to spotkanie i ja w sobie zamykam te sprawy. Ja ich nie mogę nieść do swojego życia, nie mogę nimi żyć, bo wiem o tym, że jak będę nimi żył, to nic się nie zmieni w ich życiu. Ja się zmienię, bo będę jeszcze bardziej sfrustrowany. Jeszcze innym, takim przedostatnim błędem myślenia jest próba czytania w myślach innych osób. Czyli zakładam, że wiem o tym, co inni myślą. To tak jakbym teraz ja patrzył na was i próbował myśleć, co wy myślicie. Nie, nie zgadnę, nie ma takiej opcji. Mogę czytać po mimice twarzy, po moich przypuszczeniach, tak? Po tym, co mi się wydaje, po jakiejś intuicji, a wraz i tak tego nie odczytam. I ostatnim takim myśleniem błędnym to jest przewidywanie przyszłości, czyli pisanie scenariuszy na przyszłość. I kiedy ktoś ma taką łatwość pisania scenariuszy dotyczących przyszłości, szczególnie wtedy pojawia się bardzo wiele negatywizmu, że tam się nie powiedzie. I wtedy rodzi się lęk, rodzi, rodzi się strach.
Dlaczego dzisiaj te przykłady tych błędnych sposobów myślenia? Ponieważ Jezus w dzisiejszej Ewangelii skupia nie, nas nie na tym, co zewnętrzne, nie na tym tylko, żeby dbać o swój wygląd, na tych metkach i kalorii, ale przede wszystkim skupia nas na naszym wnętrzu, na sposobie przeżywania nas przez nas samych. W innym fragmencie Ewangelii mówi, mówi o nawróceniu, czyli o zmianie sposobu swojego myślenia. A nawrócenie, czyli ta metanoja, to jest mój sposób myślenia. I te wszystkie przykłady negatywnego sposobu myślenia, o których przed chwilą wspomniałem, one właśnie biorą się z zawirusowanego sposobu naszego myślenia i Ewangelia je odwirusowuje. Wprowadza, chce wprowadzić na właściwy tor sposobu myślenia, potem sposobu czucia, potem sposobu podejmowania decyzji i efektem tych trzech sposobów przeżywania siebie jest doświadczenie pokoju serca i szczęścia.